A więc jesteśmy w Berei. Podjechaliśmy, podjechaliśmy do synagogi tutaj. Paweł z Sylasem to właśnie tutaj przybyli, uciekając z Tesalonik. I tu spotkali bogobojnych Żydów, którzy byli bardzo otwarci na Ewangelię. Więc głosili tutaj słowo i, i spędzili na pewno parę dni tutaj do momentu, kiedy znowu z Tesalonik Żydzi dowiedzieli się, że oni tu są. Paweł z Sylasem i Żydzi tutaj przybiegli i też robili zamieszanie, prześladując Pawła z Sylasem. Więc Paweł z Sylasem z kolei wrócili do Tesalonik. To tak nawet humorystycznie według mnie troszkę wygląda, bo się tak mijali chyba. <laughs> Paweł z Sylasem uciekają do, z Tesalonik do Berei, przed Żydami z Tesalonik, z Tesalonik przybywają Żydzi, Paweł znowu wraca do Tesalonik, uciekając przed Żydami. Dosyć śmieszne. Dużo ludzi tutaj pod synagogą i to jest ten budyneczek. Tam jest chyba mieszkalny, a to jest chyba tutaj synagoga, tak.